Moi drodzy, dzień dobry albo dobry wieczór. Dzisiaj mamy kebab leczący raka. Już wiecie, że będzie dobrze. Pożeranie własnej stopy, dobrze słyszeliście, oraz kolejne dramy naszego gastronomicznego omnibusa, którego apetyt zdaje się zjadać już własny ogon. Witajcie moi drodzy, ja jestem Nikczemnik i zapraszam na zestawienie internetowych, nic nie wartych oczywiście życiowo newsów, o których tak kochacie gadać przy piwku ze znajomymi, o ile oczywiście ich macie, by poczuć się lepszym. Co to za znak, jak mi pokazujesz tak? Co to mam? Powtórzyć mam, bo się przejęzyczę, ale to ma być żywe, by poczuć się lepszym od tej influpatoli, no bo nie oszukujmy się, to jest patola. Lecimy! Słuchajcie, nie bez powodu środki czystości trzeba trzymać poza zasięgiem dziecka, bo może na przykład wziąć proszek do prania z reklamy swojego ojca
Co 6 minut, taki był interwał.
i porządnie się nam nim sztachnąć, a kilka lat później zostaje się właścicielem kebaba, który leczy raka. Tak.
Więc zawiozłem tę dostawę. A mama mi odpisała, że bardzo dziękuję i poprawiły mu się wyniki i to jest zajebiste.
Słuchajcie, z Filipem nigdy nie wiadomo co i jak, bo wpierw internetowy świat obiegła wiadomość, że kebabowy maestro zamierza bić się w klatce z Gimperem. Mimo że wcześniej u Wojewódzkiego zaprzeczył, że kiedykolwiek wejdzie do klatki, bo ma, <laughs> uwaga, jeszcze jakąś godność. No co już wtedy było dość odważnym stwierdzeniem, ale no nieważne. A teraz znowu wycofał się z walki, ale zamierza zorganizować ją jeszcze raz, taką samą, tylko nie gdzieś indziej. Różne są cykle prania, no ten akurat nazywa się cykl Chajzera. Na koniec jeszcze zapytał Gimpera w poście, czy wie, jak się taką walkę organizuje, bo on nie wie. A potem post usunął. No ja bym nie liczył, że do takiej walki dojdzie w ogóle, no ale trzeba żyć nadzieją, bo widok jego obitej twarzy to jednak jest coś, w co warto wierzyć, że uda się nam w końcu kiedyś zobaczyć. Przynajmniej ja na to bardzo liczę. No generalnie ten eksprezenter ma w ostatnim czasie dość ciekawą passę wizerunkowych fuck-upów, chyba że to po prostu jakiś master trolling albo przykład sztuczek iluzjonistycznych, jak choćby jego wspaniała anegdota o odcinaniu się od złego internetu za pomocą starej Nokii, która w cudowny sposób zamieniła się w iPhone'a. Oto przykład polskiego Davida Copperfielda z Podlasia.
I ten tu. I co?
To nie jest Nokia 60.
Nie, to jest akurat iPhone.
Moi drodzy, ja myślę, że Filip będzie jeszcze wielokrotnie bohaterem mojego zestawienia, bo trudno, naprawdę trudno o lepszego człowieka mema. Wielu z was zapewne ogląda materiały wybitnego znawcy i smakosza, czyli kolorowy vlog, przepraszam, Książula. Wpierw youtuber miał problemy z poprawnym przygotowaniem mrożonej pizzy, co jak wiemy wymaga zdolności kulinarnych na poziomie Le Cordon Bleu, co zresztą dobrze ujął w swoich słowach niejaki Rycu Cycu. Teraz wśród innych dram, których nie brakuje naszemu ekspertowi, doszła afera z rurkami z bitą śmietaną, jakby No XD, no przepraszam, no ale o tym nie da się mówić na poważnie. No więc książulo, uwaga, zamówił żarcie w warszawskim zoo, w knajpie. I deserem była tam rurka z kremem. No i ta rurka okazała się być kością niezgody, bo była za miękka, bo nasiąkła nadzieniem, czyli kremem. No i teraz knajpa przeszła do kontrataku. No przyznacie, że być świadkiem kłótni między restauracją w zoo a youtuberem na temat tego, jak się powinno jeść rurkę z kremem, no to jest dowód, że żyjemy w najlepszych możliwych czasach. Ostatnimi czasy żyliśmy też przygodami naszego wesołego, rudego kamrata, który będąc na służbie ochroniarskiej wyniósł za fraki gnoma z galerii handlowej, a czyn ten sprawił, że bezimienny bohater z miejsca stał się bohaterem social mediów. Gratuluję mu wiele osób, w tym, uwaga, na przykład ONR, które chwali jego postawę. Czasami padają tam też różne nieco nacjonalistyczne treści, no ale walka z gnomami jest jednak ważniejsza, prawda?
Reagujmy. Nie bądźmy obojętni. Bądźmy silni.
Zresztą sami przyznacie, że jeżeli ktoś jest rudy, no to musi brać od losu wszystko, co mu dają pod nos, prawda? Jeżeli kojarzycie pana Wojtka Gole i jesteście wielkimi fanami jego potężnego profilowego zdjęcia, to teraz możecie je dumnie nosić na piersi niczym herb Polski. Musicie wydać tylko 130 zł za kawałek bawełny z nadrukiem, ale myślę, że warto, bo dzięki temu inni ludzie na ulicy od razu będą wiedzieć, jakiego rodzaju debilem jesteście. A teraz jeden z moich ulubionych segmentów. Jeżeli słyszycie, że jakiś internetowy celebryta odpalił się, no i zaczął nazywać swoją dziewczynę w wulgarny sposób, by zaraz potem spróbować jej wytłumaczyć, że jest za głupia, by zrozumieć głębiej jego przesłania, to możecie być pewni, że chodzi o Roberta.
A ja właśnie chciałem powiedzieć na odwrót, że jesteś ale nie jesteś płaska. Ale w takim znaczeniu pozytywnym, no. W sensie takim, że jesteś taka.
Nie ma pozytywnego znaczenia słowa dziwka.
Totalny czempion na Xie, zresztą krótko, ale treściwie podsumował jego zachowanie. Czy ktoś na serio mówi X? Przecież mówi się Twitter. Ty, Mati, mówisz X, czy mówisz Twitter? Pornhub. <laughs> No tak. Ale to nie pierwszy raz, jak wraca temat naszego dżentelmena i jego stosunku do płci pięknej, bo przypominam, że jeszcze parę miesięcy temu przekonywał nas, że tak naprawdę to on staje w obronie kobiet, nazywając je w ten sposób, bo stara się pokazać absurd toksycznych relacji damsko-męskich. Czy coś takiego, nie wiem, to są kryształowe strumienie świadomości, które może zrozumieć tylko równie mocny zawodnik typu Gonciu. Dla nas ta wiedza jest po prostu niedostępna, moi drodzy. Przykro mi. A do tego wszystkiego Robert Pasut został jeszcze zbanowany na Kiku za to, że jadł własną stopę. Czas na nikczemne smaczki, czyli krótkie strzały bez większego kontekstu, które wspaniale pokazują internetowy mental, którym żyjemy. Wpierw zobaczymy, jak bawi się niejaki Tazy 8, którego widzowie na streamach zapraszają obcych ludzi do niego na chatę. Czasami przychodzi ktoś z nożem, a ostatniego razu Tazy pozwolił wejść typowi do swojego mieszkania, czekając jednocześnie na niego w samych gaciach na korytarzu. Jaki był konkretnie zamiar? Nie wiem, no ale To w końcu kick, więc to nie musi mieć żadnego sensu. Pamiętajcie, moi drodzy, nieważne jak słaby mieliście dzień, przynajmniej nie jesteście monitorem, na którym grał trąba podczas streamowania horrorowej gierki. Od zawsze uważałem, że pokolenie 9.6 w górę jest mentalnie specyficzne, no i to się potwierdza przy takich okazjach. Ty, Mati, jesteś jaki rocznik?
9-5.
No to się... Ale ty się i tak łapiesz tą 9.6. Tak jesteś dziwny. Jeżeli lubicie korzystać z komunikacji miejskiej, ale liczy się dla was też jakieś wyzwanie, no to polecam transport miejski w Indiach. To takie Dark Soulsy, ale w ZTM-ie. Na koniec, moi drodzy, nowy ulubieniec, przynajmniej mój, pan Piotr, który raczy nas kontentem w starym, dobrym stylu. Nie zdradzam nic więcej, po prostu podziwiajcie. Ja bardzo dziękuję za uwagę. To był Nikczemnik i do zobaczenia już niebawem. Ciao, a to pan Piotr. Zapraszam.
To pamiętaj, zawsze możesz zjeść własną stopę, o tak! Po prostu weź nożyczki i zacznij jeść swoją stopę, o tak! Stopa, stopa, miam, miam, jaka pyszna stopa, o tak!